Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Usiądźcie, bracia i siostry. Diecezja Bydgoska dwudziestą rocznicę powołania szóstego kwietnia bieżącego roku rozpoczęła nawiedzenie świętego Michała Archanioła w znaku tej pięknej figury z Gargano. Po wszystkich parafiach naszej wspólnoty diecezjalnej, sto pięćdziesiąt parafii i domach zakonnych naszej diecezji. Była oczywiście wakacyjna przerwa dla świętego Michała Archanioła, ale była także pielgrzymka razem z nim na Jasną Górę. Święty Michał Archanioł pielgrzymował po naszej diecezji bydgoskiej sto sześćdziesiąt trzy dni, trzy tysiące dziewięćset dwanaście godzin, dwieście trzydzieści cztery tysiące siedemset dwadzieścia minut. Dobiega końca peregrynacja tej figury. A dzisiaj w diecezjalnym sanktuarium Świętej Rity przeżywamy nasze diecezjalne dziękczynienie za ten czas szczególnej modlitwy ze świętym Michałem Archaniołem. Bracia i siostry, witam i zarazem dziękuję już teraz za wasze wszelkie dobro, życzliwość, obecność i ten piękny czas. Księdzu biskupowi za jego otwartość w nawiedzeniu świętego Michała Archanioła w naszej wspólnocie diecezjalnej i witam w tym naszym diecezjalnym sanktuarium. Przełożonemu generalnemu księży Michaelitów, księdzu Dariuszowi Wilkowi, bardzo serdecznie dziękuję za obecność szóstego kwietnia, wczoraj na tym naszym pięknym kolejnym spotkaniu ze świętą Ritą i dzisiaj za pozwolenie, że święty Michał Archanioł opuścił, mógł opuścić swoje miejsce. Księdzu koordynatorowi odpowiedzialnemu za nawiedzenie figury, księdzu Rafałowi Szwajca, za te liczne modlitewne spotkania i bardzo serdecznie dziękuję za przygotowanie tego całego programu peregrynacji figury. Pozdrawiam i w dziękczynieniu wszystkich księży z naszej diecezjalnej wspólnoty na ręce księdza infułata Ryszarda Pruczkowskiego, Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję wszystkim kanonikom, dziekanom, wicedziekanom, proboszczom, wikariuszom. Dziękuję księdzu Karolowi z Centrum Formacji Liturgicznej, księdzu Łukaszowi, obecnemu ze Skolą Liturgiczną, Cantemus Domino. Dziękuję osobom życia konsekrowanego różnych wspólnot męskich i żeńskich. Witam i dziękuję wszystkim, którzy przybyli z różnych wspólnot parafialnych naszej diecezji, różnym grupom. I to powitanie z wdzięcznością kieruję do naszej wspólnoty parafialnej, której patronuje święty Łukasz Ewangelista i święta Rita. Pozdrawiam i dziękuję za waszą obecność i dziękuję za wszelkie dobro. Księże biskupie, proszę zatem o przewodniczenie naszemu diecezjalnemu dziękczynieniu za nawiedzenie świętego Michała Archanioła obecnego w znaku figury z Gargano, a pod koniec mszy świętej zawierzenie diecezji bydgoskiej świętemu Michałowi oraz także wręczenie osobom nominowanym medalu dwudziestolecia diecezji bydgoskiej oraz udzielenie nam Bożego błogosławieństwa.